Hej, witajcie ponownie. Jak wiecie, skończyliśmy już testowanie farb firmy Roman Szmal, które posiadałam. I teraz zaczynamy nową serię. Będą to akwarele Intense firmy Renesans. Zaczniemy od tych kolorów, które mam tutaj na próbniku. Jak widzicie, jest ich całe mnóstwo. A co ciekawe, jeszcze kilka dodatkowych zapewne się znajdzie, bo dostałam na warsztaty i jakieś odrobinki mi zostały, więc pewnie one również się pojawią. Kolorów jest całkiem sporo, więc będziemy mieli co oglądać w filmikach. Zobaczycie, czy są one porównywalne z farbami Roma, Romana Szmala, czy się różnią, jak bardzo się różnią i czy warto w nie po prostu zainwestować. Jak widzicie, tym razem mamy tuby. Już nie kostki, a farbki w tubkach, takich piętnastomililitrowych. Całkiem wygodna opcja, kiedy maluje się większe formaty, bo wtedy z kostek maluje się niestety bardzo źle. Ewentualnie nie da się wcale jakiejś większej powierzchni zamalować, bo ciężko jest rozrobić dość dużą ilość farby. Ale żeby nadmiernie nie przedłużać, zróbmy sobie pierwszą kropeczkę. Farba na dzisiaj to Naples Yellow Reddish, czyli żółta z Neapolu różowa. Ma, Renesans ma tendencję stosowania podwójnych nazw i na farbie zwykle napisy są angielskie, polskie są niżej, natomiast jak zajrzymy na strony, nazwy są polskie. Stąd na naszych karteczkach tutaj u góry, jak widzicie, nazwy będą pisane podwójnie. Ja na początek rozcieńczę sobie naszą farbę i dopiero coś o niej opowiem. No patrzcie, strukturalnie rozcieńcza się bardzo, bardzo ładnie. Na ceramicznej palecie nic nam się nie ślizga, nie ma problemu. Co do samego koloru. Jest to taki odcień nieco cielisty i chyba najlepiej do tego celu go używać, może troszkę do architektury. W składzie ma dwa pigmenty, P W sześć i P Y czterdzieści dwa. P W sześć, czyli najzwyczajniej pigment biały.
oraz pigment żółty czterdzieści dwa. Pigment biały, czyli oznacza to, że będzie to farba kryjąca. Wszystko, co opiera się na bieli, jest kryjące. Jeśli chodzi o światłotrwałość, ósemka, Renesans określa to jako bardzo dobrą. Jest ona, jeśli chodzi o parametr staining, średnio, semi-staining można powiedzieć, czyli średnio wymywalna, kryjąca i niegranulująca. Co do granulacji, firma Renesans niestety nie podaje tego parametru, jeśli chodzi o swoje farby. Nigdzie na tubce ani w katalogach nie mamy żadnych danych na ten temat. Trochę szkoda, już zgłosiłam tą uwagę do firmy, pewnie z czasem takie oznaczenie się pojawi. Natomiast na razie nie ma i trzeba to najzwyczajniej określać wizualnie. Gdyż mają oni parę kolorów kryjących również. Ja sobie pozwolę teraz troszeczkę Was obniżyć, żeby było lepiej widać. I zobaczmy sobie, jak ten kolor w ogóle wygląda. Moczymy kartkę, bierzemy trochę farby. Możemy nieco przechylić, ona się rozpłynie. Wody jest dane całkiem sporo, ale tu sobie jeszcze troszkę ten kolor wzmocnimy. Ok. I teraz musimy pozwolić naszej farbie wyschnąć, abyśmy mogli zobaczyć coś więcej. Ja sobie powolę sko- pozwolę skoczyć i włączyć suszarkę, więc zaczekajcie chwilkę. Już wracam po suszeniu, tak mniej więcej wygląda nasz kolor. Jest on taki cielisty. Na ekranie jest troszkę bardziej brązowy, w rzeczywistości powiedziałabym, że tak lekko faktycznie wpada w czerwień, w róż. Teraz pozwolimy sobie obrócić nasz kartonik. Ponownie nałożymy farbę i zobaczymy, jak reaguje z wodą, z solą i na wymywanie.
Farba niby nie ma podanej granulacji, ale ja mimo wszystko nie wiem, czy bym nie powiedziała, że on tak bardzo delikatnie, ale granulująca jest. Przy czym jest to naprawdę taki bardzo delikatny efekt. Ok. I zobaczmy teraz, co nam zrobi na przykład sól. Czy będzie jakaś reakcja. O tak, reaguje z solą. Widać, jakaś reakcja nam się pojawiła. Wiadomo, że ona nie będzie jakaś bardzo mocna przy takim kolorze, ale występuje. Więc chlapnijmy jeszcze wodą. Chlapanie wodą wychodzi jeszcze lepiej w przypadku tego koloru. No spójrzcie proszę, jest reakcja. Zarówno z solą tu w rogu, jak i z wodą. Więc teraz zaczekajcie chwilkę, ja podsuszę nasz kartonik. I jak wrócę, to zobaczymy, jak wygląda kwestia wymywania. Już jest wysuszone, możemy zdjąć naszą sól. Będzie lepiej widać efekt. O, proszę spojrzeć. Tu w rogu jak najbardziej ślady od soli występują i wyglądają całkiem nieźle. Więc teraz dla odmiany nałóżmy sobie taką grubszą warstwę do, do wymywania może tutaj. Ja jeszcze wybieram kolor z palety, nie chcę dokładać nowego, ale powinno nam to spokojnie wystarczyć. Ok, mamy nasz paseczek zrobiony. Farba jest deklarowana jako średnio wymywalna. Więc zobaczymy. Idę podsuszyć i będziemy oczywiście sprawdzać. Papier już wysechł, więc możemy wziąć czystą wodę i zobaczyć, jak będzie nam się to wymywało.
Wymywam zawsze takim syntetycznym pędzelkiem. Jest to ten sam pędzel co przy szmalach, a także ten sam papier. No proszę spojrzeć, całkiem ładna wymywalność, choć na pewno nie jest ona całkowita, co widać mniej więcej tutaj w tym obszarze. Także kolor jest wymywalny, ale nie w stu procentach. Czyli zgadzałoby się to mniej więcej z deklaracją producenta co do tego właśnie koloru. Całkiem przyjemna farba, nie powoduje jakichś brzydkich efektów, ładnie się rozpływa. Warto na nią zwrócić uwagę, jeśli potrzebujecie takiego koloru w większej ilości. A w następnym odcinku zobaczymy Lemon Yellow. Do zobaczenia!